Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Konkretne pytanie, czy Strażak Słupia, kiedy zajmie już miejsce, które gwarantuje awans na boiskach okręgówki w przyszłym sezonie, będziecie przystępowali do tej ligi?
Tak, na tą chwilę na 100% będziemy przystępować do tej ligi okręgowej. Tak chciał od początku zarząd i o to gramy.
Czyli te potknięcia w rundzie rewanżowej, zwłaszcza wiosną, te takie nawet wysoka porażka jedna, to były takie właśnie wypadki przy pracy?
No tak, wypadki przy pracy, ponieważ wiadomo, ta kadra na ten czas też liczy 15 osób. Dwie, trzy osoby odpadną i to jest później ciężko też niekiedy załatać tą dziurę. No i wiadomo, niekiedy zdarzają się takie mecze, że przegrywa się właśnie tak, jak my przegraliśmy z OKS-em.
Po ewentualnym awansie, bo zakładając, że tak będzie wreszcie w Słupi, no, trzeba będzie chyba mocno zasilić ten zespół, chociażby kadrowo, ilościowo.
Znaczy się tak, wiem, paru chłopaków wyraziło chęć gry już w poprzednim sezonie, o ile ten awans mieliśmy zrobić. No niestety nie udało się poprzednim razem, ale teraz jest tam parę chłopaków takich naprawdę dobrych, już dogadanych, tylko po prostu trzeba awansować i wtedy robimy dobrą drużynę i gramy w okręgówce.
To wiesz, zostało kilka spotkań do końca tego sezonu, wszystko wraca na właściwe tory, już pełna kadra i pełna mobilizacja przed tym najważniejszym akcentem wiosny.
Jeszcze tam trzech chłopaków leczy kontuzję, takich, co w poprzednim sezonie grało w podstawowym składzie. No ale mamy tutaj młodych chłopaków, którzy tam próbują i no na razie im to wychodzi. Myślę, że końcówkę tego sezonu mamy ciężką, bo mamy tam parę takich spotkań derbowych, no ale będziemy w każdym meczu starać się wywieźć 3 punkty od każdego rywala i myślę, że będzie dobrze.